Ojcowie i koledzy oraz analogicznie obywatelki, koleżanki, matki i nauczycielki. Uczeń w szkole musi być jak saper na polu minowym. Czasem na podminowanym gruncie szkolnym, a jednak z miną optymistyczną. Bo ta mina buduje jego i masz. I masz jak na zawołanie minę dla swojego wychowawcy. Lizus Pospolity. Gumożuj. Uczeń ze szczękościskiem i miły z natury swej. Uczeń wyposażony jest i gotowy, jak na zawołanie, dysponować miną miłą. Jednak gdy pierwszy dzwonek dla niego w tej szkole zadzwonił, odbiło się to na jego minie tak. I tak. I jeszcze tak. A niektórym do dziś zostało to. Szkoła szykuje wiele niespodzianek dla młodego człowieka, który co dopiero wyfrunął z gimnazjum. Nowe komputery, nowi nauczyciele, pan Ciężobka, koleżanki w klasie, a reakcja na płeć piękną może wyglądać tak. Niewybrednie, wybrednie oraz sama zainteresowana. Okej. Uczeń, przezwyciężając wszelakie przeciwności losu i po wielu godzinach nocnych hulanek i swawoli, w poniedziałkowy ranek wygląda tak. Totalny imprezowicz. Maniak gier online. Fan nocnego Facebooka. Oraz miłośnik pościeli.
Uczeń wrażliwy jest na kaganek oświaty, który to w drżącej ręce dzierży nauczycielka. Dlaczego w drżącej, nie wnikamy? Jednak gdy się dowie, że dziś ma znów dodatkową matmę, jego mina wygląda tak. Miłośnik matmy. Człowiek, który... Człowiek, który rozwiązał zadania nierozwiązywalne. Humanista zdeklarowany, jednak nieświadomy. Pan pani Kilanowicz oraz Matma No Way. Uczeń gotowy jest jak na zawołanie i na wezwanie nauczyciela. Do odpowiedzi marsz! Omijając wszelakie przeszkody, ląduje pod tablicą i otrzymując ocenę celującą, jego mina wygląda tak. Uczeń wzorowy. Raczej przeciętny. Poniżej średniej krajowej i klasowej. Oraz klasowy filozof.
Być albo nie być, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, gdy Karol, książę duński, przyjedzie na krowie.
Uczeń w skwarze letnich poranków i zimowej zawieruchy do swojego sokoła leci. Jednak gdy go niezasłużona pała spotka, w gronie swoich ziomów i ziomali żali się na nauczyciela, a jego mina zbolała, zrozpaczona, smutek wyraża, a nawet agresję. Bo uczeń to też zwierzę, boa dusiciel, tygrys, misiaczek, Zajączek i prosiaczek. Zwierzę, które w szkolnej dżungli gotowe jest do walki wszelkimi przeciwnościami losu. I aby dotrwać do końca lekcji, jest tak zdeterminowany, że jego, na, że jego fryzura nawet dobitnie to wyraża. Indiański irokez! Kołtun geniusza. I grzyweczka nieskazitelnego Kamila. Uczeń najbardziej kocha dźwięk dzwonka. I gdy tylko go usłyszy, biegnie, pędzi, aby w gronie swoich ziomów i ziomali zapalić, zaciągnąć się. Jednak gdy tę błogą chwilę przerwie Straż Miejska, to mina dla mundurowego na niewiniątko, na Greka, na tropiciela obiektów latających, na ten dym to z komina oraz to nie ja, to on. Uczeń wielce muzykalny jest. Radość w ruch wprawia w ruch jego ciało. I można wyróżnić kilka typów. Na buca, na dubstep, pana muzyki poważnej oraz disco polo.
Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy Szukasz dnia. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Dotykam ciebie, wiruje cały świat. Jestem pragnieniem. Pokaż mi niebo, a wtedy ja będę tęczą, gdy otworzysz swe oczy. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak. Być na